Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy temat rozbiórki budynku na zgłoszenie, tak jak to było w moim przypadku, czyli tą najprostszą metodą. I zaczniemy od tego przede wszystkim, jakie budynki kwalifikują się do rozbiórki na zgłoszenie, czyli na tą najprostszą, nieczasochłonną i przede wszystkim niekosztowną metodą, ponieważ te, które się nie zakwalifikują na rozbiórkę na zgłoszenie, podejdą pod tą bardziej skomplikowaną procedurę, czyli uzyskanie pozwolenia na rozbiórkę, co się wiąże nie dość, że z czasem, przede wszystkim także z kosztem, bo będziemy potrzebowali projektanta, który zainwentaryzuje nam ten obecny budynek, który zrobi projekt rozbiórki, będziemy potrzebowali kierownika, podlegali pod nadzór budowlany. Przede wszystkim całe uzyskanie pozwolenia na rozbiórkę jest podobne do uzyskania pozwolenia na budowę, także cała procedura administracyjna, powiadomienie odpowiednich stron, także przede wszystkim także to będzie kosztowne i pracochłonne, także warto na samym początku, jeśli kupujecie działkę z budynkiem, z zamiarem jego rozbiórki, zobaczyć, czy przede wszystkim on kwalifikuje się też na tą uproszczoną formę rozbiórki, czyli na zgłoszenie, bo jeżeli będziecie musieli robić to skomplikowaną formą, czyli uzyskanie pozwolenia na rozbiórkę, no to podniesie to koszt po prostu zakupu działki, niepotrzebny przede wszystkim koszt. No dobra, przede wszystkim zacznijmy od tego, że aby można było rozebrać budynek na zgłoszenie, musi mieć maksymalną wysokość 8 metrów. Takie budynki, nieważne czy to murowany, czy drewniany, i przede wszystkim nie może leżeć w strefie zabytkowej, czyli nie może podlegać pod konserwatora zabytków. Taką informację oczywiście myślę, że każdy przy zakupie już działki będzie wiedział, czy ta nieruchomość znajduje się w takiej strefie. Oczywiście jeśli nie, to w gminie uzyskacie taką informację, czy bezpośrednio u konserwatora zabytków. No i dobra, mój budynek nie podlega pod konserwatora zabytków, jest poniżej 8 metrów i teraz ważne jest, aby wysokość tego budynku nie była większa niż dwukrotność odległości od granic. Czyli jeżeli mamy przykładowo 4 metry od granicy, czyli maksymalna wysokość budynku to 8 metrów. I tak, jeżeli na przykład mamy od granicy 3 metry, to maksymalna wysokość 6 metrów. W moim przypadku ta odległość od granicy to było 2,30.
2,30, czyli maksymalna wysokość budynku, który można było rozebrać na zgłoszenie, to byłoby 4,6, akurat miał 4 metry, czyli jak najbardziej podlegało i jak najbardziej się kwalifikował do takiej rozbiórki. I słuchajcie, jest to dość ważne, bo jeżeli na przykład stary domek drewniany, który wbrew pozorom byłby bardzo prosty w rozbiórce, jest, jak to bywało kiedyś, tylko 1,5 metra, może nawet bliżej od granicy, a jego wysokość na przykład 6 metrów, czyli maksymalna jego wysokość kwalifikująca się do rozbiórki na zgłoszenie to 3 metry, 6 metrów i w tym momencie już mamy problem. Dobra, wysokość jest odpowiednia. W tym momencie osobiście, przynajmniej ja składałem osobiście wniosek zgłoszenia na rozbiórkę, na którą oczekuje się 21 dni, czyli 21 dni wcześniej przed planowaną rozbiórką musicie złożyć taki wniosek. Jeżeli w ciągu tych 21 dni starostwo nie wyrazi żadnego sprzeciwu, jest prawomocne i po prostu rozbieracie. Było to dość proste, ja to składałem osobiście, ale powiem Wam, że już od stycznia 2021 roku, czyli jak większość z Was będzie oglądała ten filmik, czyli już praktycznie będzie można składać takie wnioski przynajmniej w większych miastach drogą elektroniczną z podpisem elektronicznym. To po prostu trzeba będzie sprawdzić na stronie Ministerstwa Rozwoju, bo już taki projekt jest, wiem, że będą to wdrażali, o tym czytałem, będzie to na pewno dużo prostsze. Tak samo jak nawet uzyskanie pozwolenia na budowę też będzie można podpisać drogą elektroniczną, czy zgłoszenie chociażby budynku, budowy budynku na zgłoszenie będzie można podpisać kwalifikowanym podpisem po prostu, jednym słowem elektronicznym. Myślę, że w dzisiejszych czasach większość już z nas ma taki podpis elektroniczny, zwłaszcza ci, którzy korzystają z bankowości elektronicznej. Jeśli ktoś nie ma na stronie swojego banku, na stronie internetowej bez problemu można bez wychodzenia z domu taki podpis założyć. No ale dobra, ja zrobiłem to drogą tradycyjną. Jedna szybka wizyta. Potrzebowałem jeszcze do tego celu kopię mapy zasadniczej, ale tak się składało, że w tym samym momencie miałem dwie kopie mapy zasadniczej, ponieważ pobrałem już te mapki do złożenia wniosku o wydanie warunków zabudowy. Także miałem taką mapkę. Pani w starostwie była na tyle uprzejma, że po prostu zrobiła mi kserokopię tej mapki. Na tej mapce właśnie zaznaczyłem odległość od granic i wysokość budynku. A powiem Wam, że na początku, nawet przy ustaleniu, kiedy zajechałem do naczelniczki, przede wszystkim do pani naczelnik, żeby zapytać, czy mój budynek się kwalifikuje, to miałem taki wydruk po prostu z geoportalu i to też wystarczyło.
No i dobra, prosty wniosek z kopią mapki zasadniczej, zaznaczoną odległością i wysokością, krótki opis do tego. Ja to akurat zrobiłem na miejscu, pani mi pomagała. Czyli po kolei jak będzie przebiegała rozbiórka, czy to będzie systemem gospodarczym osobiście, czy systemem zleconym. Ja akurat miałem systemem kombinowanym, zaznaczyłem, że to będzie systemem zleconym. Belki stropowe sam pozdejmowałem, uprzątnąłem wszystkie metale i tak dalej, rurki, rozmontowałem całą instalację elektryczną. Część rzeczywiście była jeszcze do odzysku, do wykorzystania, część poszła jak na pniu na Allegro, a reszta po prostu koparka zburzyła, załadowała to na przyczepy i 8 czterosiek to po prostu wywiozło ten budynek. A więc robicie krótki opis, czyli w moim przypadku zdjęcie stropu, czy rozebranie więźby, tak jak w przypadku innych budynków, rozebranie ścian, wyburzenie fundamentów, teren po rozbiórce zostanie usprzątnięty. I po podpisanym, złożonym takim wniosku czekacie 21 dni i rozpoczynacie rozbiórkę. Bardzo ważna też sprawa, po zakończonej rozbiórce, aby udać się do Wydziału Geodezji i złożyć taki osobiście wniosek, aby ten budynek wykreślić z ewidencji, dlatego że przede wszystkim, aby wykreślić go z map, no i żebyśmy już nie musieli za ten budynek płacić przede wszystkim podatku, a podatek dopiero przestaniemy płacić za ten budynek w momencie, kiedy go wykreślą z map, z ewidencji. I w moim przypadku było to tak, że pomimo tego, że rozebrałem budynek jeszcze przez 3 miesiące, przez jeden kwartał musiałem płacić podatek, ponieważ to niestety jest procedura. Muszą panowie przyjechać, mają na to od złożenia naszego wniosku w geodezji o wykreślenie budynku z ewidencji. Mają jakiś tam okres na przyjechanie i sprawdzenie, czy rzeczywiście ten budynek został rozebrany. Później pani ma okres miesięczny, aby ten budynek oczywiście wykreślić, co zajmuje oczywiście tylko krótką chwilę, to też pewnie zależy od urzędu. Może to zrobić pierwszego dnia, a prawdopodobnie zrobi ostatniego, ponieważ po wykreśleniu musi poinformować organ podatkowy w naszej gminie, że budynek został rozebrany i że ten podatek po prostu muszą zdjąć. No i to jest tak, jak w przypadku zakupu nieruchomości, czyli działki, macie 14 dni, aby udać się do tego organu podatkowego, aby zgłosić się i tego samego dnia Wam już naliczą ten podatek, abyście płacili za tą nieruchomość. Tak w przypadku odwrotnym, po rozbiórce nikt nie będzie już tym się za bardzo śpieszył i mówię, w moim przypadku to było 3 miesiące jeszcze oczekiwania, ale dość ważna sprawa, żeby na mapach było czysto i przede wszystkim, żeby bez sensu za ten budynek nie płacić, zwłaszcza jeżeli to na przykład był budynek usługowy, za który płaci się praktycznie 20 zł za każdy metr powierzchni, ewentualnie budynek gospodarczy 5-7 zł za każdy metr, jak mniej więcej, tak orientacyjnie, nie pamiętam już dokładnie ile to kosztowało. Także reasumując, budynek nie znajdujący się w strefie zabytkowej, Do 8 metrów. Jego wysokość nie może przekraczać dwukrotnej odległości od granic. Składamy wniosek wraz z kopią mapki zasadniczej z zaznaczonymi odległościami i wysokością. Krótki opis rozbiórki. Oczekujemy 21 dni, rozbieramy, składamy od razu wniosek niezwłocznie po rozbiórce do Wydziału Geodezji o wykreślenie budynku z ewidencji, tak aby jak najprędzej geodezja poinformowała nasz organ podatkowy, aby nam ten budynek też wykreślił i żebyśmy niepotrzebnie nie płacili już podatku za budynek, który po prostu nie istnieje. Dobra, kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku z cyklu Niedzielne rozmowy o budowaniu. Trzymajcie się, pozdrawiam, mówił do Was John. Hej!